Hello, ja jestem Adrian, witam was w następnym odcinku, już trzecim z gry Minecraft Survival, tak dokładnie. Trzeci odcinek nadszedł, dzisiaj jesteśmy bez Magdy niestety, no w sumie to, no tak, jesteśmy bez niej, dlatego że dzisiaj nie ma jej u mnie w domu i wiem, że muszę najpierw poszukać sobie czegoś do jedzenia. Ten, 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 ten. Czy to był świniak? Czy mi się wydawało? A, to mała. Oszczędzę ją. Ten. To mamy krowa. To nawet dwie. Powiedziałbym tak dokładnie, szczerze. Dobra, leży. Mam dwa mięcho. Szybko, szybko, szybko. Bardzo głodny jestem. Dobra, zjem sobie. Mam nadzieję, że tyle wystarczy. Dobra, wystarczyło. O, mamy tutaj nienawiść pana. No dobra. Znajdę sobie może wioskę jakąś. 2 minuty filmu. Trochę dziwnie się czuję, no bo tak cicho jest. I się dziwnie po prostu czuję, że nikogo ze mną nie ma i nikt ze mną nie rozmawia. Bo w każdym z tych odcinków była ze mną Magda, a dzisiaj już jej nie mam. No ale jak ją lubicie, wpadajcie na jej TikToka. Mam nadzieję, że wpadniecie. Pozbieram sobie róże, no bo ładne. Kuszą mnie. A świniok. Dobra. Dobra, to ostatnio tyle wystarczy.
Ale ona na szczęście zacenzoliła chyba mój dzwoneczek i jej wyskoczy, że wrzuciłem ten film, więc zaobserwujcie jej TikToka. Tan, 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 tan. Co to było? Nie wiem. Czemu ja tak szybko zgłodniałem? Boże. Czemu jestem takim żarłokiem? Tyn, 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 tyn. Noc się chyba powoli robi. Można powiedzieć, że tak. Więc ukryję się chyba tu. Tak, ukryję się tu. Ekwipunek. Wezmę to sobie za kilof. O, pyk, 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 pyk. O ja cię. Pyk, pyk. I tutaj na kucaka. No i będę mógł obserwować. Miejmy nadzieję tylko, że creeper tutaj nie nadejdzie. Tyn, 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 tyn. Tam owca jest, no nie wierzę. Nie. A dobra, niech będzie. Tak będzie może i bezpieczniej.
Dobra, widzimy się, jak będzie dzień, dobrze? Dobra, witam po przerwie, już się doczekaliśmy dnia. Dobra, więc możemy się już no stąd w sumie wykopać. Więc szybko sobie to zniszczmy. No serio ładny ten dzień. Lollipop. Au. Lollipop, lollipop, lolli, lollipop, lollipop. Lollipop, lolli, lollipop. Możecie wpadać na mojego TikToka. Już w dużo filmikach pokazywałem wam jego nazwę, więc po prostu wejdźcie w mój kanał i poszukajcie jakiegoś filmika, w którym mam pokazaną nazwę. Lollipop, lollipop, lollipop. O nie, przypadkowo postawiłem dynię, szybko niż. A chciałem bambus wziąć, zobaczyć, czy to się zjeść. Fajnie by było. <clears throat> Kurde no, przypadkowo nie wziąłem. Po co mi patyki? Nie no, z bambusem nawet nic się nie zarobić. Próbowałem cokolwiek z nimi zrobić i nic się nie da normalnie. No normalnie szok. Szok, czysty szok. Bardzo głodny jestem. Dobra, idę po tą świnię. Świnio. Widzę, że lubisz kwiaty. No to masz, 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 masz. Masz kwiaty, no weź sobie. No masz moje kwiaty, masz ode mnie kwiaty. No masz. Nie oddawaj mi ich. No masz.
Świnio. Nie przesadzaj. Oj, nie przesadzaj. Oddajesz mi kwiaty. Bym cię oszczędził, gdybyś chociaż do mnie serduszka wysłała. A ty co? Nawet jednego mi nie dałaś. No idźcie. Kwiaty, których nawet nie chcę. Lollipop, lollipop, lollipop. Więcej. Ja muszę więcej O, to lepsze. Bu! Bu! Kurde, trafić nie mogłem. Wiecie, jak to jest grać na padzie? Nie? No tak, wiecie, nie kłamcie. Nie aż tak łatwo. Pim, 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 pim. O! No, kurczaki jechał. Boże. Normalnie perfekt jesteś, Adrian. Normalnie perfekt ten ciastek, to nie? Jeżeli chcecie odcinek z Brawl Stars, piszcie koniecznie w komentarzach. Bo ja nawet jeśli bym chciał, no bo ciągle jest u mnie konkurs. Konkurs jest na pozdrowienia ode mnie i zagranie ze mną w Brawl Stars. Jedyne co musicie zrobić, to dołączyć do klubu i kupa bez spacji w Brawl Stars oczywiście. Zasubskrybować mój kanał, zaczynać z dzwoneczkiem, dać mi lajka, a potem napisać w komentarzu gotowe. No a wtedy wylosuję z was zwycięzcę na kole fortuny. Na kole fortuny wylosuję z was zwycięzcę. Więc no, więc czekam na wyniki. Czekam na wyniki tego konkursu. O kurde, jak się odbiłem. O jać.
Więc bierzcie w nim koniecznie udział, no bo ja bym chciał z którymś z was zagrać. Co? A, to te mięso. Takie, no wiecie, od zombiaków. A tak w ogóle już niedługo skończymy ten odcinek, no bo niedługo mi się czas skończy. <clears throat> O, owca, owca. Jeszcze na tym odcinku chcę ją mieć. Nie chcę zjeść tego. No, super. Dobra, została nam jeszcze minuta, więc w tej minucie chcę wam tylko powiedzieć papa, jeżeli ten filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subika z dzwoneczkiem. Nic tu po mnie, więc pa!